Jest godzina 11:55, a ja już zakończyłem mój dzień sportowych zmagań. Zaczęło się od tego, że wstałem sobie koło 7, zjadłem sobie sterydiany, poszedłem na siłownię na godzinę 8, zrobiłem sobie górę hypertrophy, było wyciskanie na skosie hantli, następnie podciąganko, potem podwalanko, dipsy, full face'y, a następnie zrobiłem bicepsy, najważniejszą partię w ogóle jakakolwiek istnieje. Zrobiłem na łapy 60 serii. Mnie rozpierdoliło. Chciałem wam powiedzieć, że pozdrawiam użytkownika Wiera87. Natomiast jest jeden taki użytkownik, którego za chuja w świecie nie pozdrowię. Jest to użytkownik o niku NOP1980. Generalnie gość będzie lany na pizdę przez pewnego innego użytkownika w Poku. Tak słyszałem podobno, czy to będzie prawda, nie wiem. Ja tam się brzydzę przemocą. Żeby nie było, że sieję ferment, tu moja torba sportowa. Zajebisto. Ogólnie było podwalanie na siłowni. Odciski o tym świadczą. Ach. No i co, pierdolę sobie najprawdopodobniej teraz spaghetti. Będzie to jakoś 150 makaronu, ponad 250 mięsa ze szynki. Pomidorów nawet nie wliczam, bo to kurwa tyle co nic kalorii ma. Potem sobie poprawię krakersami jakieś 100 gramów z Lidla. Następnie opierdolę sobie ze 3 całe jabłka, albo może nawet 4, jak będę głodny. W ogóle kurwa muszę się śpieszyć, bo potem muszę wypierdalać na zajęcia. Jestem kurwa głodny, chce mi się lać. Na treningu wyżłopałem ponad 2 litry wody. Następnie był basen męczący, Boże, pedalskie cardio. Tyle kalorii muszę teraz uzupełnić, że to jest nieporozumienie. Kurwa, wpadam w katabolizm, elos, mordy.